Spotkaliśmy się dzisiaj podczas drugiej edycji targów Wisła Biznes. Ponad trzydzieści firm, członków Wisły Biznes, nasi partnerzy, sponsorzy mieli okazję zaprezentować swoją ofertę innym członkom klubu biznesu oraz kibicom Wisły Kraków. Była to świetna okazja do networkingu, poznania się, wymiany relacji.
Jako grupa Luktrans jesteśmy zaangażowani w środowisko biznesowe Wisły od trzech lat. W tym roku uczestniczymy pierwszy raz na targach jako wystawca, aczkolwiek w zeszłym roku byliśmy tutaj już jako oglądający i widać, że ta impreza, która tutaj jest zorganizowana, swo-, swoją rangę ma w tym momencie dużo większą niż, niż pół roku temu. Jest więcej firm, więcej, więcej wystawców. Wystawiamy się tu również jako spółka Budago. Jest to spółka powiązana z podstawową działalnością transportową i również zaangażowana biznesowo w środowisko Wisły. Jeżeli chodzi o spółkę Grupa Luktrans, jak wspomniałem, jesteśmy już trzeci rok w tym momencie w Wiśle Biznes. Początkowo było to zaangażowanie na poziomie partnerskim, później w drugim sezonie jako partner Elite, a w tym sezonie postanowiliśmy wykorzystać nasze możliwości, pomóc klubowi bardziej i zaangażować się jako sponsor oficjalny Wisły Kraków. Jako wystawca na targach przygotowywaliśmy się tutaj dość intensywnie. Mamy, mamy stoisko, które jest wewnątrz loży, wewnątrz V-Blanche. Mamy w sumie dwa stoiska, bo wystawiamy dwie spółki, Budago i grupę Luktrans. Na zewnątrz stoi nasz flagowy produkt, czyli zestaw ciężarowy, którym na co dzień przewozimy towary naszych klientów.
Tak się wszystko potoczyło, że ostatecznie trafiłem właśnie tutaj do klubu i w sumie założenie było takie, że miałem przyjechać na dwa trzy dni na testy do Wisły, a zostałem trochę dłużej.
Wisła Biznes to projekt mający na celu integrację przedsiębiorców zgromadzonych wokół Wisły Kraków. Jesteśmy przekonani, że nie ma silnego klubu sportowego bez silnego biznesu. Dlatego staramy się, aby każdy przedsiębiorca znalazł tutaj swoje miejsce. Zjednoczeni możemy więcej.
Niezwykle mnie cieszy, jak nasze biznesowe grono stale się rozwija, ponieważ w dzisiejszych czasach nie ma silnego klubu bez silnego biznesu.